P R L to nie tylko saturatory i syrenki, to też motocykle, które jak raz odpaliły to, no albo czasami nie odpalały wcale. Dziś klasyka skopa, czyli trzy legendy z tamtych lat. Numer jeden to W S K, czyli wiejski sprzęt kaskaderski. Produkowane od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego w pojemnościach od stu dwudziestu pięciu do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów sześciennych. Dorabiając się około trzydziestu modeli ze sprzedażą sięgającą ponad dwa miliony sztuk. Kto przeżył jazdę W S K, tego nic nie złamie. Ale hej, jak raz odpaliła, to przygoda była niezapomniana, bo często trzeba było ją pchać z powrotem do domu. W S Ki nosiły dumne nazwy ptaków, od kosów przez gile aż po perkozy. I były projektowane z myślą o ludziach pracy, tych z miast i wsi. W czasach, gdy samochody były raczej dobrem luksusowym, na takie motocykle mogło pozwolić sobie więcej osób. Do dziś spotykamy W S ki na drogach, czasem w oryginalnym stanie, a czasem w opcji nadającej się na części. To nie tylko historia, ale także i legenda, którą często wspomina się z łezką w oku, ale i odrobiną dymu w powietrzu. Numer dwa to Junak, czyli polski Harley Davidson. Junak M zero siedem to pierwsze dziecko tej czterosuwowej rodziny o pojemności trzystu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Jako prototyp pojawił się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Trzy lata później ruszyła seryjna produkcja. To było coś więcej niż motocykl. To był prestiż na dwóch kołach i marzenie każdego, kto chciał poczuć wiatr we włosach i smar na dłoniach. Milicja Obywatelska doceniła tą maszynę, bowiem rozpędzała się do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i była idealna do pościgów gangsterskich. Konstrukcja Junaka była tak dobra, że śmiało konkurowała z zachodnimi rówieśnikami. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku wyprodukowano ponad dziewięćdziesiąt tysięcy sztuk Junaków, a wiele z nich trafiło za granicę. Dziś Junaki wróciły na polskie drogi, choć ich aktualne wcielenia, koreańskie konstrukcje z japońskimi silnikami, niewiele mają do czynienia z oryginałem. Niemniej jednak mit Junaka żyje, bo w sercach fanów to wciąż symbol polskiej solidnej myśli technicznej, stworzonej przez inżynierów, którzy pamiętają jeszcze przedwojenne motocykle Sokół. Numer trzy. S H L. Choć pierwsze motocykle powstały w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym trzydziestym dziewiątym, to dopiero po wojnie nastąpił pełen rozkwit produkcyjny. Wykorzystano przedwojenną ramę i, no właśnie, nowy silnik, dzieło polskich inżynierów, którzy jak to w P R L-u bywało, dostosowywali niemiecką myśl techniczną do polskich realiów. Motocykle S H L przeszły długą drogę ewolucji, od stu dwudziestu czterech centymetrów sześciennych do stu siedemdziesięciu pięciu i były produkowane aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. W sumie kielecka fabryka wyprodukowała ćwierć miliona sztuk tych motocykli, z czego nie jeden miłośnik dwóch kółek ścigał się na S H L, by przegonić wiatr. A teraz hit! Motocykle S H L zrobiły prawdziwą furorę w Indiach i były tam produkowane aż do dwa tysiące piątego roku pod nazwą Rajdoot. To były trzy kultowe motocykle P R L. Pełne charakteru, usterek i historii. Czym jeździliście albo czym jeździlibyście, gdybyście tylko cofnęli się w czasie?